Ze stolicy Zamojszczyzny w 17. kolejce kończącej rundę jesienną czwartej ligi wita Państwa mimo nie najlepszej aury Bartłomiej Lewtak. Na koniec rundy do Zamościa zawitała Łada Biłgoraj, a więc myślę, że nic lepszego niż derby nie mogło nas spotkać na pożegnanie rundy jesiennej. Dobrze poukładana ekipa trenera Zająca przegrała na jesieni tylko dwukrotnie i znajduje się tuż za ligowym podium. Hetman dobrymi wynikami w ostatnich tygodniach zapewnił sobie piątą lokatę. Dwie świetne ekipy, do tego prestiż derbowy powinny stworzyć nam niezapomniane piłkarskie widowisko. I wychodząca dobrze w tej fazie przejściowej, no ale teraz trzeba mieć się na baczności. Wowi Milczowi na trzecim miejscu Damian Szuta po kapitalnym występie w ostatniej kolejce w Opolu Lubelskim, gdzie ustrzelił aż 4 bramki. Cały czas czekamy na wznowienie gry. Gierała wychodzi do zagrania do tyłu Kycko. Czy to jest właśnie jakiś ćwiczony stały fragment? Damian Baran! Baran, Damian Baran huknął jak z armaty. Powiedziałem, czy to ćwiczony stały fragment gry. Miał sporo miejsca. Środkowy pomocnik defensywny Hetmana Zamość, ale ten strzał, to uderzenie było za trudne dla Antona Alfimowa. Na początku tego spotkania w 11 minucie prowadzi Hetman u siebie w domu w derbowym spotkaniu 1-0. Nie będziemy się nad tym za specjalnie rozwodzić. Patrzmy na tym, co na boisku. Wojtyło dostaje dobre, przeszywające podanie. Wśród kibiców z klubu z Zamościa mogą budzić ogromny entuzjazm. Poleszak, próba przelobowania bramkarza. No teraz wybrał się trochę za daleko Patryk Dobromilskiego. Kołodziej. No Łada przed szansą na strzelenie bramki. Spada ta piłka gdzieś w obrębie 16 metra. Nie przyjął tego Gonczarewicz. Iska, jedziemy w drugą stronę. Akcja za akcję na początku tego spotkania. Zagranie w pole karne. Świetne przyjęcie Gierały. Jest Chodacki na wyłożenie. Chodacki, Mateusz Chodacki. Spore zamieszanie. Zakrzewski, dośrodkowanie, niezłe. I ach, tutaj pachniało bramką. Chodacki bardzo dobrze. Uniesione, Giletycz, spójrzmy, wycofanie na przedpole. Na pewno było to ćwiczone, a wyszedł do piłki w tej akcji Okoń. Jańczuk, Jańczuk, czy nie był faulowany? Tak jest. Kiletycz, jeszcze zamarkowanie. Czułowski! Fantastycznie w bramce Patryk Dobromilski. Teraz to nie w objęciach. Niedźwiedź, kapitan Hetmana, przeciągnięte to dośrodkowanie. No nie, bo pojawił się jeszcze, wyrósł jak spod ziemi. Uniesiona jedna ręka, wcześniej ten stały fragment gry zagrany fantastycznie. I jeszcze szansa, Wasylyszyn, próba strzału. Czy tu nie ma rzutu karnego? Sędzia Pizoń wyraźnie wskazuje, że nie. Czy mowa o kontrowersji, o jakiejś na pewno zaiskrzyło między piłkarzami jednej i drugiej drużyny.
Do trenerów? Tutaj do trenera, chyba tak. I czerwona, druga żółta, nie! Tak jest. I dla kierownika drużyny, tak. Kierownik drużyny na pewno z czerwoną kartką. Jeszcze chyba jeden z asystentów. Grał Kycko, jest Chodacki, ale chyba zbyt mocno sobie wypuścił piłkę. Ale teraz Sanie, od razu żółta kartka i zagotowany zespół Łady Biłgoraj. Turbowany, ale wszystko dobrze z jego zdrowiem. No i Chmura z prostym bardzo błędem technicznym uderzał Kycko. Gonczarewicz, zagranie w pole karne, takie na bliższy słupek. Bałem to może złe określenie, ale spodziewałem się, że tak może właśnie być. Miedźwiedź. Jeszcze ta piłka wyłożona w pole karne. Czy tu nie ma rzutu karnego? Znowu rozkłada ręce sędzia Pizoń. Na koniec właśnie rundy jesiennej. Jest bramka, jest bramka, ale teraz w końcówce Dawid Gierała zaskoczył kibice w euforii. Kto by się spodziewał, Łada za swoją słabą postawę traci drugą bramkę tuż przed gwizdkiem kończącym pierwszą połowę. To nie w objęciach swoich kolegów Dawid Gierała. Ja tutaj Państwu przedstawiam matematyczne statystyki, a tą bramką Dawid Gierała przed przerwą przybliża swój zespół do upragnionego zwycięstwa. Ja Państwu serdecznie dziękuję za te 45 minut. Tych wychowanków, na tych młodych zawodników, którzy prezentują znakomity futbol. Po prostu się stawia Poleszak, no ta piłka spadła Poleszakowi pod nogi fantastycznie. Tu był faul, jak najbardziej. W stadionie w Zamościu Kołodziej, próba uderzenia obok słupka, wyciągnął. Chodacki, znowu pokazuje się ten młodziutki piłkarz do gry. Miedźwiedź, Miedźwiedź, dośrodkowanie, Wasylyszyn, mija ta piłka defensorów Łady, a jakby ją wrzucał nogą i widzimy to dokładnie właśnie teraz. Chmura piłkarzom właśnie Łady ominąć Wołocha, zagranie w pole karne, Mucha, wyłożenie piłki do Poleszaka. W sposób rusza Gierała z kontratakiem, podłącza się do całej akcji. Z prawej strony Miedźwiedź, jest świeży, dopiero wpuszczony na boisku Kerów, no ale nie. Niskiego do Muchy, czy tu Mucha coś ciekawego z piłką jeszcze wykombinuje? Mucha, wpada w pole karne, czy jest faul? Nie, zawahał się przez moment sędzia Pizoń. Czy ten chaos jest na pewno bardziej korzystny dla Hetmana Zamość, bo z tego chaosu potrafią sobie piłkarze Hetmana tworzyć sytuację. Gierała, Gierała, Gierała blisko siebie prowadzi piłkę. Jeszcze jest kilka wyborów. Kycko, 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 techniczny strzał. Czułowski, zagranie w pole karne, tu jeszcze się może coś wydarzyć. Dobromilski jeszcze cały czas zamieszanie, faul, będzie rzut wolny, tak uszczęśliwić widownię. Czułowski, no nie, zdecydowanie niecelnie.
Mocno Cygan w pole karne, Chmura, spore zamieszanie, czy będzie bramka? Tak, bramka uznana, nie wiem, czy strzelcem bramki Chmura, nie, to ostatni piłkę złapał, chyba dotknął głową Aleksander Okoń, tak jest, to on przyniósł piłkę na środek boiska. W kierunku do futbolówki, zagranie do Okonia, no kotłuje się pod polem karnym, Okoń łapie piłkę Dobromielski, jak będzie dośrodkowanie Alfimow, oczywiście w polu karnym rywali, jeszcze ta piłka gdzieś tam szybuje, niebezpieczeństwo, a sędzia Mateusz Pizoń kończy mecz 17. kolejki czwartej ligi lubelskiej, derbowy mecz, Hetman Zamość pokonuje Ładę Biłgoraj 2:1.